W Galerii Art Cafe Da Vinci Stowarzyszenia Przyjaciół Sztuk Kompletnych wystawia swoje prace malarskie Milan Fiala z Ostrawy. No, Milanie, widzę, że malujesz coraz większe formaty.
A, to nie, bo ja jsem kdysi ty formaty robil také, v, v desátém, devátém roku a tak. A teď jsem jich znovu, znovu zrobil, no. Bo jsem dostal uh, Pluto, tak dlaczego nie? No, proste.
Tematyka jest cały czas taka sama.
No, ne, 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 bo ja jsem pro výstavu v Štěntlochovicách jsem zrobil klauny. I tak jsem nazval tu výstavu Klauni. A většina těch obrazů, včetně tego, který jsem zapomněl doma, jest tutaj, a jakieś inne obrazy jeszcze. Jo?
Czyli nie masz ustalonej tematyki, zawsze to, co ci się narzuci, ten cykl tworzysz.
Tak, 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 tak. Te, te, te klauny jsem zrobil a teď už maluju na šestý miesiąc výstavu v, ve vinárně v centru Ostravy i to będą na kebaby po prostu.
<laughs> Akty.
No, a kdy, no, tak, tak wiesz.
Pracownię masz w Ostrawie.
Tak, w Ostrawie mam zawsze.
A tu w Polsce też bywasz, malujesz?
A mam, mam pozor, mam i tutaj, ale w Krakowie. Bo Ewa tam ma byt, tak tam, a tam mam już rzeczy, a tam też maluję.
W Krakowie.
Tak, w Krakowie, tak.
No to znaczy, że jesteś y, polsko-czeskim malarzem.
Hmm. No dneska už na pewno. Przecież wiesz, jak to je od, od siedemnastego roku. No, to dużo.
No to pięknie, to już jest szmat czasu.
A to jsme coś spolem przeżyli, że? No.
Niezależnie od tego, że tu wystawiasz w Katowicach w Art Cafe Da Vinci, ty jeszcze planujesz wystawę jakąś zorganizować w Polsce?
No, na pewno będą. Ewa mi mówiła, że Ewa, gdzie będę miał wystawu?
To wylewa
Teď ty mówiła ten helm, nebo jak? No, w dalszej wystawu planu w Chełmku, Chełmku, a to wczoraj mi to moja manażerka powiedziała.
w Chełmku. Że w Chełmku w styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli w przyszłym roku.
Tak, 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 no, no. Tak, moja manażerka, no ona wie, że když miesiąc mam czas, tak coś zrobię.
Ewa Liszka, menadżerka Milana Fiali, organizuje mu tu wystawy.
Jak przystało na dobrą żonę i dobrą or- <laughs> organizatorkę i menadżerkę. Oczywiście, że tak. No i tak nam się różne rzeczy układają, nie? Ze względu nawet na to, że ja się akurat tak bardzo o to staram, ale pro- propozycje są. No i oczywiście wykorzystać i, i kalendarz się zapełnia.
Trzeba wykorzystać.
Oczywiście to też jest tak, że te, w tej chwili mamy y, właściwie tydzień po tygodniu, no bo ciągle, że tak powiem, odrabiamy czas pandemii i tak po prostu to nam się, że tak powiem, układa. No i stąd Od, od cały marzec mamy w tej chwili co tydzień wernisaż, także tak się akurat, no, tak nam się składa, ale potem będzie trochę, będzie przerwa.
No a póki co w Art Cafe Da Vinci będzie można podziwiać obrazy Milana Fiali.
Tak, ja również dziękuję bardzo i życzymy serdecznie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję.
Da, dziękuję.